Hej, tu Bolko siedem, a dzisiaj bez kamery, bo jestem chory. W materiale Marvel Rivals bez postaci z Marvela, A I w M M O i nowy poziom naciągania od Nvidii. Zapraszam. Marvel Rivals mogło nigdy nie powstać lub być całkowicie inną grą niezwiązaną z Marvelem. Według najnowszego artykułu na Bloombergu jeden z największych hitów ostatnich miesięcy wcale mógł nie ujrzeć światła dziennego, ponieważ prezes NetEase'u nie chciał płacić Disneyowi za licencję na wykorzystanie superbohaterów. William Ding, prezes spółki, podobno dopytywał się swoich devów, czy nie byłoby możliwe zastąpienie postaci komiksowych ich własnymi bohaterami. Tylko fakt, że wymagałoby to dodatkowych środków i czasu na ich stworzenie, sprawił, że Marvel Rivals w ogóle powstało. Gdyby pan Ding zapytał trochę wcześniej, moglibyśmy dostać produkcję zupełnie inną. I nie sądzę, by ona odniosła wielki sukces. Co zabawne, według mnie to nie sama marka Marvel jest najważniejsza dla tej gry. Bardziej chodzi o to, że twórcy nie muszą wymyślać postaci oraz budować do nich fabuły czy też świata. Mają od razu dostęp do gotowych schematów, skilli, skinów i wielu innych elementów, które sprawiają, że zamiast zastanawiać się, jak coś ma wyglądać czy działać, wystarczy, że otworzą komiks. Jak bardzo to jest istotne, możemy zobaczyć na przykładzie Overwatcha, gdzie cała masa nowych bohaterów nie budzi żadnych emocji ani przywiązania. Poza tym materiał Bloomberga mówi też o tym, że NetEase chce skupić swoje wysiłki na produkcjach, które mogą przynosić setki milionów zysku i dlatego też zamyka kolejne mniejsze produkcje. Sytuacja jest na tyle drastyczna, że podobno większość planów wydawniczych na rok dwa tysiące dwudziesty szósty została zlikwidowana i na chwilę obecną firma nie ma żadnych premier w przyszłym roku. Oczywiście odbiła się to kolejnymi zwolnieniami, jak i zamknięciami i choć na zachodzie budzi to nagle wielki krzyk, to chciałem zaznaczyć, że to samo działo się niedawno w Chinach, Japonii czy Korei, gdy europejskie i amerykańskie firmy zamykały tamtejsze oddziały. Ja osobiście naprawdę współczuję deweloperom, bo są zwalniani za wykonywanie swojej pracy, podczas gdy osoby odpowiedzialne za wtopy lub też zły kierunek rozwoju firmy nie ponoszą konsekwencji, ale warto powiedzieć, że NetEase zachowuje się dosłownie jak wielkie molochy z Europy, przykładowo Ubisoft, czy też zza oceanu Electronic Arts, tylko że tym razem firma pochodzi z Chin. Jak dla mnie ksenofobia i hipokryzja dziennikarzy z zachodu jest bardzo wyczuwalna. Płaczą, gdy są zamykane zachodnie studia, a gdy to samo dzieje się na wschodzie, to siedzą cicho. A teraz podsumowanie. Co wy sądzicie o tym, że Marvel Rivals mogło istnieć bez Marvela? Gra z superbohaterami odniosła giga sukces, a bez nich też tak by było? I czy mam rację, mówiąc o tym, że na zachodzie media mają ból tyłka o to, że chińska firma traktuje ich tak, jak oni traktowali innych przez lata? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie.
Osoby, które mnie oglądają na Twitchu, tutaj drobna reklama, streamuję od poniedziałku do piątku od godziny dziewiętnastej, zapraszam, wiedzą dobrze, że wierzę głęboko w to, że A I będzie tym, co naprawdę zacznie kolejną rewolucję w M M O R P G-ach. Moje podejście do wszystkich obecnych lub też zapowiedzianych gier tego typu jest bardzo proste. Już to gdzieś widziałem, a obietnicę next-genowego M M O można włożyć sobie głęboko wiecie gdzie. Prawda jest taka, że na chwilę obecną cały rynek M M O czy też gier online z elementami R P G-owymi jest już tak naprawdę wykorzystany i wszystko, co można było stworzyć na nim, już było stworzone. Jedyne, co zostało deweloperom, to dopracowanie znanych nam już elementów. Według mnie kolejny przełom w grach tego typu to A I i właśnie dostajemy choć niewielki, ale jednak przedsmak takiej opcji w chińskim M M O. dwudziestego pierwszego lutego w grze mobilnej Justice Mobile pojawił się pierwszy N P C, z którym gracze mogą swobodnie rozmawiać. Postać została oparta o nowy chiński model A I, czyli DeepSeek, jest chyba pierwszym tego typu N P C-em w jakiejkolwiek grze. Na chwilę obecną możemy tylko z nią pogadać i jest to tak naprawdę chatbot, ale bardzo się cieszę, że ta technologia tak szybko została zintegrowana z jakąkolwiek grą, ponieważ kolejny krok w rozwoju, y, tej technologii jest możliwość dania tworzenia questów temu N P C-owi. Szczerze sądzę, że A I spowoduje, że każdy z nas będzie miał unikatową historię w grze, z unikatową przygodą, która będzie przygotowana tylko dla nas. Do tego uważam, że w ciągu najbliższej dekady wykorzystanie A I w grach da nam pełen voiceover, unikatowe questy, zarządzanie pogodą, rozwojem świata i tak dalej. Gdy się pojawi takie M M O, będziemy mogli mówić, że to jest next gen. Trudne sprawy z premierą kart od Nvidii. Ciąg dalszy. Rzadko mamy do czynienia z tak fatalną premierą produktu, jak obecna generacja kart graficznych od de facto lidera światowego w branży, czyli Nvidia. R T X z rodziny pięć tysięcy to ciągłe pasmo porażek i problemów od samej premiery. Zaczynając od zapowiedzi nieziemskiej wydajności, które okazały się być nieprawdą, poprzez brak dostępności w sklepach, a następnie zawyżone ceny znacząco powyżej tego, czego można było się spodziewać. Niektóre modele osiągnęły koszt powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych, a kończąc się na palących kablach do zasilania, co chyba powoli staje się standardem, a nie tylko jednorazowym przypadkiem. To wszystko można jeszcze uznać za zdarza się i przełknąć, i choć te problemy nie powinny mieć miejsca, to w dużej mierze są do zaakceptowania, no może poza pożarem domu. Ale najnowsza sytuacja to według mnie już czysty skam ze strony zielonych. Najwyraźniej Jensen Huang, prezes Nvidia, usłyszał, jak ludzie skarżą się na skamy w krypto i powiedział: trzymajcie moje piwo i skórzaną kurtkę, ja wam pokażę, jak to się robi. Bo widzicie, sytuacja wygląda tak. Ty i twój ziomek właśnie wychodzicie ze sklepu z dwoma kartami R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Kumpel sprzedał obie nogi, więc jest na wózku, a ty o kuli, bo sprzedałeś tylko jedną nogę i nerkę, żeby dostać te grafiki.
Jest, jedziecie do domu, podłączacie karty do swoich komputerów i nagle się okazuje, że mimo identycznej specyfikacji twoja karta jest nawet o jedenaście procent wolniejsza niż kumpla. Zastanawiasz się, o co chodzi. Odpowiedź jest dosyć prosta. Nvidia postanowiła sprzedawać uszkodzone chipy jako pełnowartościowe. Według dostępnych informacji wszystkie karty z serii R T X pięć tysięcy mogą mieć wadliwe chipy i posiadać mniej jednostek R O P, czyli Render Output Unit, co powoduje, że wydajność w obrębie tego samego modelu może się wahać od czterech do jedenastu procent. I co najgorsze, Nvidia wiedziała o tym, ale postanowiła sprzedawać te karty, twierdząc, że różnice są na tyle małe, że gracze nie odczują ich w praktyce. Oczywiście teraz, gdy sprawa wyszła na jaw, możecie żądać wymiany na pełnowartościowy produkt, ale to nie zmienia faktu, że zieloni według mnie próbowali oszukać swoich klientów. Jeżeli macie kartę z tej serii, użyjcie programu G P U Z, aby sprawdzić liczbę R O P-ów na swojej karcie. R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt powinny mieć sto siedemdziesiąt sześć, R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt sto dwanaście, a R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti dziewięćdziesiąt sześć. Chciałem zaznaczyć, że praktyka sprzedawania uszkodzonego krzemu to nic nowego, ale większość firm robi to inaczej. Biorą wadliwą jednostkę, odcinają lub blokują dostęp do uszkodzonego elementu i sprzedają jako tańszy. Często konsumenci próbują potem odblokować te elementy, ponieważ bywa, że jedno-, jednostki tak naprawdę działają, po prostu nie przeszły testów producenta. Dzięki temu kupujący płaci mniej, ale może dostać droższy podzespół. Natomiast to, co robi Nvidia, to nowy poziom podłości, choć powiem szczerze, znany troszeczkę w branży. Jeżeli kiedyś kupowaliście flagowce od Samsunga, to jeżeli kupiliście go w Stanach, mieliście inny procesor, jeżeli kupiliście go na przykład w Europie. A Samsung o tym pi-, e, pierwotnie nie informował, dopiero później. Tutaj Nvidia poszła o krok dalej, co prawda, de facto żerując na naiwności i braku wiedzy, e, osób kupujących, ale na koniec dnia według mnie to jest czysty scam. A teraz na szybko szybkie newsy. Sony stało się drugą co do wartości rynkowej firmą w Japonii. Obecnie wartość spółki to ponad sto czterdzieści dziewięć miliardów dolarów. I powiem szczerze, to niewiele porównując do Nvidii czy też Apple. A przecież Sony produkuje tonę rzeczy, nie tylko konsole. Ale żeby nie było zbyt wesoło dla Japończyków, według raportu firmy badawczej Circana P S pięć Pro sprzedaje się gorzej niż P S cztery Pro. Niby zaskoczenie, ale może nie do końca. Wydaje mi się, że zbliżamy się do momentu, w którym wymiana konsoli na nową będzie następowała raz na dekadę albo i dłużej. Po prostu sprzęt jest już na tyle mocny, że jeżeli tylko deweloperzy dołożą trochę optymalizacji, to nowe tytuły mogą działać na starszych urządzeniach, co oczywiście powoduje mniejszą chęć zakupu nowej konsoli.
Monster Hunter Wilds ma problem, a dokładnie cała seria go ma. Chodzi o brak możliwości darmowej zmiany wyglądu postaci, poza oczywiście procesem jej tworzenia. Jeśli później uznacie, że postać wam się nie podoba, to za tą usługę trzeba zapłacić. I szczerze, mnie ten problem nie dotyka, bo jeśli będę grał, to i tak moja postać będzie zakuta w armor, więc jej wygląd mnie nie obchodzi. Rozumiem jednak, dlaczego na Reddicie co niektórzy ludzie grzecznie w cudzysłowie proszą Capcom o zmianę tej opcji na darmową, choć nie sądzę, że to nastąpi. Grinding Gear Games zaczęło ujawniać, co pojawi się w aktualizacji zero kropka dwa kropka zero do Path of Exile dwa. Na swoim profilu na Xie udostępnili film, w którym pokazują pięć nowych klejnotów wsparcia dostępnych wraz z patchem. Wiele osób jest bardzo zadowolonych z nich, aczkolwiek ja ciągle czekam na główne mięso aktualizacji, bo nie wierzę, że to jest to. Ciągle sądzę, że będzie to nowa klasa albo kolejny akt fabularny. Pamiętajcie, ten up-, update ma się pojawić za mniej niż trzydzieści dni w grze, więc warto na niego czekać. W sieci pojawiły się wyniki wydajności nowych kart od A M D, czyli Radeonów R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T, konkurentów dla R T X-ów pięćdziesiąt siedemdziesiąt i pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti. Według nich nowe karty od czerwonych będą miały wydajność o czterdzieści procent wyższą niż karty z poprzedniej generacji R X siedem tysięcy dziewięćset. I choć jest to imponujący wzrost, musimy jednak poczekać na oficjalne benchmarki od youtuberów i testerów, bo chyba już wszyscy wiemy, że to, co przed premierą się pojawia, nie jest do końca prawdą. Tym bardziej, że karty A M D zawsze miały duży problem z ray tracingiem, więc dopiero jak zobaczymy wyniki z tą technologią, będziemy mogli świętować. Mimo wszystko trzymam za nich kciuki, bo Nvidia musi dostać bardzo mocno po tyłku. Osoby, które nie mogą się doczekać kolejnej książki z sagi Ognia i Mrozu albo nowego serialu w uniwersum Gry o Tron, już teraz mogą wypróbować grę opartą na tym świecie. Obecnie trwa Steam Game Fest, podczas którego deweloperzy udostępniają dema nadchodzących tytułów, dzięki czemu możecie przetestować R P G, który pierwotnie de facto miał być M M O R P G opartym na prozie pana Martina. Demo gry Game of Thrones Kingsroad jest już dostępne i będzie grywalne do trzeciego marca. Twórcy poinformowali również, że premiera gry planowana jest na drugą połowę roku. Jeżeli któryś z Was czy któraś z Was wypróbuje tą grę, podzielcie się wrażeniami w komentarzach, bo jestem zaciekawiony. I to wszystko na dzisiaj. Jak zawsze, jeśli dotarliście do tego momentu, zostawcie komentarz, lajka i suba. Do zobaczenia.